Siema, z tej strony Napster, witam was bardzo serdecznie po raz kolejny w Wocie z modami, który generalnie będzie wracał na antenę. Tak postanowiłem za namowami Uetama. I dzisiaj pierwszy z modów, głównie dlatego, że sam chciałem go mieć i szukałem go dla siebie. Mod, który, tak jak widzicie na tym filmiku tutaj obok mnie, pokazuje po prostu na czacie informację o tym, że przeładowujemy i jak długo jeszcze będziemy przeładowywali. Ponieważ jest to polska wersja moda znaleziona na polskiej stronie, to yy, mamy tutaj komunikat po polsku. Nie wiem, czy komuś to przeszkadza, czy nie. Myślę, że da radę to zmienić, jeżeli sobie otworzymy po prostu plik tego moda i tam pogrzebiemy, aczkolwiek no, nie ma to chyba sensu. Myślę, że każdy zdrowo myślący człowiek, który nie mówi po polsku, domyśli się, o co chodzi. Yy, tyle z działania tego moda. Po prostu klikamy guziczek C na klawiaturze i w tym momencie na czacie pojawiają się od razu te dwa napisy, które tutaj mieliście okazję zobaczyć. No i wszystko. Jeżeli chodzi o instalację, to jest instalatorek zrobiony przez Napstera, któremu pokazujecie po prostu swój główny folder z wotem. On dalej już sobie sam świetnie radzi i w dziesięć sekund macie moda zainstalowanego. Mam nadzieję, że wszystko jasne i klarowne. W razie pytań piszcie tutaj w komentarzach. Jeżeli ja wam nie pomogę, to na pewno ktoś inny, kto sobie poradził z problemem, z problemem da wam znać, jak go rozwiązać. No, tyle na dzisiaj. Króciutko, szybciutko, jak to w wocie z modami. Trzymajcie się, dzięki za uwagę, na razie, cześć.